Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I jeszcze raz. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. A dlaczego się tak cieszę? No dlaczego? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Bardzo się cieszę, bardzo. Dlatego, że od dzisiaj już w naszym kościele może być dziewięćdziesiąt pięć osób. To całkiem, całkiem nieźle. Słuchajcie, trzydzieści osób na dole, reszta do góry i naprawdę możemy się zmieścić. Część z nas na pewno może przyjść na którą godzinę? Nie pamiętacie? Na jedenastą. No oczywiście, że na jedenastą ksiądz Heniu czeka. Jakoś nie widać was. No słuchajcie, przyjdźcie. Mówię tutaj do rodziców i dzieci. Oczywiście jest to nasza msza, no przecież jasne. A jeżeli wam nie pasuje na jedenastą, no to na inną godzinę, ale już można przyjść. Przyjść, przyjąć komunię świętą, a wcześniej iść do spowiedzi. Wszystko się da teraz, słuchajcie, dlatego się bardzo cieszę i śpiewajmy wszyscy razem. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I jeszcze raz. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I zwrotka. Z całego serca zatańcz dla Niego, On swymi dziećmi nazywa nas. Oddaj Mu wszystko, On patrzy z nieba, wznieś oczy w górę i tańcz. I jeszcze raz. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I jeszcze raz. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I teraz wy. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. I razem. Skacz, skacz, na chwałę Pana, klaszcz, klaszcz, uwielbiajmy Go. Tańcz, tańcz, z nami dla Niego, jedyną radość daje On. Jedyną radość daje On. Jedyną radość daje.
On. No i super. I słuchajcie, teraz taka krótka wiadomość. Nie wiem, czy oglądaliście. W zeszłym tygodniu ksiądz Heniu zamieścił taki odcinek z kapelusza księdza Henia. Kiedyś to było audio, nie wiem, czy pamiętacie, czyli tylko głos. Ksiądz Heniu nagrywał na telefonie i to wrzucaliśmy na naszą stronę teraz myślnik gra kropka p l i tam są te odcinki, ale ostatnio ksiądz Heniu zaczął nagrywać to na wideo. I teraz pytanie, bo każdemu potrzebny jest taki głos, czy to się podoba, czy to się nie podoba, czy może chcecie więcej albo mniej. Napiszcie pod tym nagraniem teraz tutaj, albo pod tym nagraniem księdza Henia, czy wam się podoba z kapelusza księdza Henia. Czy mamy to nagrywać? Ktoś to ogląda? Zaraz. Nie widzę. No właśnie, ja nie widzę, bo nie wiem, skąd mogę wiedzieć, czy wy to oglądacie. Aha, no tak, tam jest taki licznik. No tak, ale ja nie wiem, czy to ktoś tam z Ameryki ogląda, czy, czy z naszej parafii. Napiszcie po prostu, oglądam, cieszę się, chcę więcej takich odcinków. Ale nuda. Nie, nie, zaraz, przecież. Ale można też napisać. Ale trochę weselej, ale, ale trochę smutniej, nagrajcie to, ale takie, żeby to było takie smutne, bo ja lubię takie smutne. Nie, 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 dobra. Ja już sobie żartuję, a to poważna sprawa, bo ksiądz Heniu przecież nie jest reżyserem, ale robi coś takiego i chciałby wiedzieć, na pewno chciałby, ja wiem, że chce wiedzieć, bo mi powiedział, że chce wiedzieć, czy to się podoba, czy nie, czy warto to robić. Dobra, żeby dużo nie gadać, yy, zaśpiewamy jeszcze piosenkę. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się każdym moim gestem, alleluja. Boża radość mnie rozpiera, rozpiera was? Uuu. Bóg kocha mnie, wszyscy razem, takiego jakim jestem, raduje się każdym moim gestem, alleluja. Boża radość mnie rozpiera. Uuu, i trochę wyżej zaczniemy śpiewać. Uwaga, teraz będzie trochę wyżej. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się każdym moim gestem, alleluja. Boża radość mnie rozpiera. Uuu, a może jeszcze troszkę wyżej? Uwaga.
Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem, raduje się każdym moim gestem. Alleluja, Boża radość mnie rozpiera. Uuu, słuchajcie, rozpiera was? No to jasne, że was rozpiera Boża radość i dlatego widzimy się w kościele. Cześć, pa, lecę!